czternastego listopada wychodzi do farminga polskie D L C. Będziemy mieli polską mapę, będziemy mieli nowe maszyny, będziemy mieli też stare traktory i mnóstwo nowości, na które wielu graczy już nie może się doczekać. O tym na moim kanale mówiłem już wielokrotnie, przedstawiałem wam, jakie pojazdy, maszyny będziemy mieli dostępne i wiele innych informacji. Dzisiaj przyjrzymy się prezentacji mapy Zielonka. Ta prezentacja została umieszczona na kanale D J GoHam Gaming i oczywiście link do materiału źródłowego znajdziesz w opisie. Prezentację rozpoczynamy od wizyty na gospodarstwie. Jest ono trochę puste. Generalnie widziałem już sporo opinii na temat tego właśnie dodatku, że mapa jest pusta, pozbawiona klimatu i w ogóle. Zobaczymy zatem, jak jest naprawdę. Osobiście uważam, że to gospodarstwo no nie jest zbytnio rozbudowane, dodatkowo nie można wejść do tego domku, co uważam, że jest sporym minusem. Ja nie będę tutaj tylko i wyłącznie chwalił. Wiem, że jestem partnerem Giantsa, ale to nie znaczy, że będę tutaj tylko i wyłącznie wypowiadał się w samych superlatywach, ale też nie będę krytykował przesadnie, ponieważ ja tutaj widzę naprawdę dużą szansę dla tej mapy. No ale do rzeczy. Mamy tam silos marki Unia po prawej stronie, będziemy mieli kurnik, a tutaj ten taki mały domek, który moim zdaniem bardzo dobrze pasuje do tej mapy, ale no jednak nie można wejść do środka, co jest troszeczkę słabe. Wyruszamy teraz na małą wycieczkę po mapie. Tutaj możemy zauważyć dość ciekawą reklamę, która jest napisana w języku polskim. Będzie to reklama przedsiębiorstwa o nazwie Kozłowski. Udajemy się teraz w dalszą wycieczkę i tutaj możemy zauważyć woźniak spółka z o o, czyli elewator zbożowy w Zielonka. Troszkę słabo, że nie ma tutaj odmiany i że nie odmienia się to w Zielonce, tylko w Zielonka, bo jest to tak troszkę nie po polsku, a przecież wiadomo, że ta mapa jest właśnie polska, to znaczy wiele napisów jest po polsku, znaki drogowe są po polsku, przecież linie również są typowo polskie, mówię na przykład o tej podwójnej lin- linii ciągłej. Mogliśmy zauważyć też charakterystyczne dla naszego regionu barierki. No powiem szczerze, idąc sobie tutaj przez to gospodarstwo, czy przez tą mapę właściwie, faktycznie można odnieść wrażenie, że jest ona stosunkowo pusta. Idziemy przez mapę, która no nie ma zbyt wielu obiektów tutaj, mamy długie prostokątne pola i jednak niewiele na tej mapie się znajduje. Tak trzeba to powiedzieć otwarcie. Ale czy to jest źle, czy to jest dobrze? Moim zdaniem jest to jeden z plusów tej mapy. Tutaj na przykład możemy zauważyć zupełnie nowe drzewo, czyli buk. Buk jest oczywiście typowo polskim drzewem, będzie tutaj wreszcie dodany. Bardzo mnie to cieszy i nie mogę się doczekać, aż wreszcie uda mi się wyciąć właśnie buka. Dlaczego uważam, że pustka tutaj na tej mapie to nie jest zła cecha? Dlatego, że ja na przykład świetnie się czuję grając na No Man's Land i uważam, że Da to po prostu ogromne możliwości do tego, aby zbudować swoje wymarzone gospodarstwo. Tak jest moje zdanie. Oczywiście macie prawo się z nim nie zgodzić. Natomiast trzeba przyznać fakt, że no nie ma tutaj zbyt wielu zabudowań właśnie szczególnie w tym sektorze, który jest sektorem spól. Tutaj zobaczcie, jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ Giant Software raczej nie robił kilku farm na gospodarstwie, raczej mieliśmy tylko jedną, a tutaj jesteśmy na zupełnie innej farmie, to nie jest ta farma wyjściowa, też wygląda na to, że mamy kurnik, mamy zupełnie inny dom i mamy silos marki Unia, więc wygląda na to, że będziemy mieli na mapie co najmniej dwa gospodarstwa. Oczywiście uważam, że jest to strzał w dziesiątkę, będzie się dużo lepiej grało na przykład na multi, ale też w trybie single player będziemy mogli podzielić sobie rozgrywkę i uważam, że to jest akurat strzał w dziesiątkę. Bardzo mi się podobają zabudowania, do których teraz idziemy. No trzeba przyznać, że one są naprawdę klimatyczne. Mamy tutaj wyraźny polski akcent, ale też widzę czeskie akcenty. Tak trzeba to określić, tak trzeba to powiedzieć. Mapa została określona jako polsko-czeska, jako no nie do końca polska mapa oficjalnie, tylko właśnie z elementami Polski, z elementami Czech. Powiem wam szczerze, że niedawno byłem na Dolnym Śląsku i mogę wam powiedzieć, że naprawdę te tereny przypominają mi właśnie tamte rejony. Zobaczcie, tutaj mamy trzy kosze na śmieci, aż szkoda, że nie mamy tutaj na przykład butelek jak w farmingu sprzed dwunastu lat, czyli w farmingu jedenaście, żeby można było te butelki wyrzucać do tego typu pojemników. Kiedyś to było, teraz tego nie ma. Tutaj na przykład możemy zauważyć budynek piekarni. Moim zdaniem ta piekarnia wygląda bardzo fajnie. Szkoda oczywiście, że nie da się do niej wejść do środka, bo ja bym był pierwszy, który bym ją zwiedził z każdej strony. Na, na niebie będą latać bociany. To jest kolejna nowość z tej mapy. Zobaczcie sobie, jak to będzie wyglądać. Te bociany generalnie będą tutaj odwiedzać tą mapę, będą sobie tutaj latać, będziemy mogli je po prostu zobaczyć. Swoją drogą zwróćcie uwagę też na kilka innych detali, między innymi na płoty, ale proszę przypatrzcie się również też na przykład na słupy energetyczne czy na te domki, bo moim zdaniem one są zrobione naprawdę fajnie. Jeśli chodzi o bociany, no to od czasu do czasu będziemy mogli zobaczyć takiego gagatka na niebie. Trzeba przyznać, że wygląda to dość dobrze, aczkolwiek weźcie też pod uwagę, że no, jakość tego nagrania nie jest idealna, bo przecież to już jest materiał ściągnięty z YouTube'a i dodany mój komentarz. Oczywiście link do źródłowego materiału, jak zawsze, znajdziecie w opisie do filmu. Zobaczmy sobie teraz, jakie maszyny będziemy mieli na gospodarstwie. Tutaj mała stopklatka, dlatego że jesteśmy teraz w silosie, który znajduje się w silosie, w takim hangarze, może nie w silosie, to jest bardziej hangar, chociaż przyznam szczerze, jak w pierwszej chwili zobaczyłem, co to jest, to mi się skojarzyło, że jest to silos. No ale dobra, zostawmy w takim razie to dalej. Popatrzcie sobie, jak to wygląda. Mamy tutaj kilka nowych maszyn.
I jedna ważna uwaga, ja bym się nie przywiązywał do tego, co my tutaj widzimy, dlatego że to jest zrobione ewidentnie na potrzeby prezentacji gospodarstwa. Tu znowu stop klatka, zobaczcie sobie, jak to wygląda. Tutaj właśnie jest ten nowy Zetor, nowy Zetor Crystal, to znaczy nowy w sensie takim, że będzie to zupełnie nowa maszyna w farmingu, natomiast ten Zetor oczywiście do nowych maszyn nie należy, to jest stary Zetor sprzed wielu, wielu lat. Natomiast tutaj mamy nową fabrykę Zup, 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 no nazwa może nie jest jakaś bardzo wyszukana, ale generalnie to będzie fabryka, w której będziemy mogli robić różnego rodzaju zupy, o czym jeszcze w dzisiejszym odcinku będę opowiadał. Zobaczcie sobie jeszcze tutaj na jedną rzecz, mianowicie tutaj mamy takie skrzynie, to są skrzynie palety od marki DeWolf służące do transportu marchewki. Wygląda na to, że do jednej takiej skrzyni będziemy mogli załadować dwa tysiące litrów marchwi, dlatego że mamy tutaj osiem skrzyń, a mamy szesnaście tysięcy litrów załadowanej marchewki. Lecimy sobie dalej, tego Zetora też będziemy oglądać jeszcze później. Generalnie nawet literki w tablicach rejestracyjnych są typowo polskie. Tutaj możemy zauważyć Fiata, jest to kolejna maszyna, która zostanie dodana przecież do farminga w wersji premium i teraz czas zobaczyć, jak będą wyglądać żniwa nowych upraw. W tym odcinku nie zobaczymy, jak będą wyglądać żniwa marchewki, ale zobaczymy, jak będą wyglądać żniwa pasternaka. O tym raczej nie mówiłem wam jeszcze w poprzednich odcinkach, natomiast generalnie dostaniemy trzy nowe uprawy do farminga. Będzie, będzie to oczywiście marchewka, będzie to pasternak i burak czerwony. Podejrzewam, że burak czerwony będziemy mogli kopać dokładnie tak samo jak buraki te cukrowe, za pomocą tych samych maszyn, ale teraz zobaczcie, jak będą wyglądać żniwa pasternaka, dlatego że tutaj jest bardzo ważna rzecz. Będzie trzeba jeździć obok kombajnu. No powiem szczerze, wygląda to dość, no dość ciekawie, ale mnie to będzie przypominać żniwa trzciny cukrowej robione bez modów. To właśnie jeżeli używamy tego dużego kombajnu do trzciny cukrowej, no to też trzeba jeździć obok niego. No i powiem wam szczerze, że tutaj nie za bardzo widzę jakiekolwiek obejście dla graczy grających na konsolę, no bo oczywiście dla graczy grających na pececie, no to wiecie, będzie Courseplay i tyle. Jeśli chodzi o animację, to uważam, że animacja wykopywania em, roślin z ziemi jest bardzo dobra. Tekstury są przyzwoite, to trzeba przyznać, że to wygląda po prostu bardzo dobrze. Roślina na polu prezentuje się naprawdę fajnie, natomiast niezbyt mi się podoba animacja wyładunku tego pasternaka i niezbyt mi się podoba animacja transportu pasternaka właśnie przez ten pas, przez ten taki pas transmisyjny służący właśnie do wyładunku. Zobaczmy sobie jeszcze na kilka nowych maszyn, które tutaj mamy. Przede wszystkim mamy nową przyczepkę, która jest umieszczona, która jest tutaj z tyłu, to jest nowa przyczepka z dyszlem. Bardzo ładnie wygląda, aczkolwiek ja osobiście nie jestem fanem tego typu przyczepek. Zobaczcie z przodu na ten header, na ten element, który wykopuje, zabiera tak naprawdę z ziemi. On będzie się dopasowywał do naszych roślin. To osobiście uważam, że bardzo ładnie wygląda. To jest jedna z nowości, jakie zostały właśnie wprowadzone już jakiś czas temu do farminga, a teraz zostało to udoskonalone i teraz będzie to wyglądać po prostu znacznie lepiej. Zobaczcie teraz na kolejną maszynę od marki Bednar. To będzie maszyna, która w grze będzie występować pod kategorią głębosz. Będzie to głębosz, chociaż pisaliście mi w komentarzach, że w gruncie rzeczy wcale nie jest to głębosz w prawdziwym życiu, ale jednak w grze będzie on w kategorii głęboszy. Zobaczcie, że ta maszyna będzie również wyposażona w zbiornik na nawóz, więc będziemy mogli jednocześnie ogarnąć sobie pole i zrobić jeden stopień nawiezienia. Przyjrzyjmy się teraz, jak będzie wyglądać uprawa marchwi. Przede wszystkim najpierw będzie trzeba przejechać taką specjalną maszyną od marki Grimme po to, aby przygotować pole do zasiewu marchwi. To właśnie ta maszyna będzie odpowiednio układać naszą glebę w takie rzędy, w takie paski i dopiero potem będziemy mogli wjechać specjalnym siewnikiem do marchwi. Zwróćcie uwagę na to, że ten siewnik ma pojemność trzydziestu dwóch litrów i nie, nie jest to błąd, tak właśnie ma to wyglądać, dlatego że nasionka marchwi są bardzo, bardzo małe. Zobaczcie również tutaj, praktycznie nie ma wizualnej różnicy pomiędzy tym, co przejechała tamta pierwsza maszyna, a po zasianiu. Owszem, jest minimalnie ciemniej, ale nie nastawiajcie się tutaj na jakiś bardzo duży skok, nie wiem, tekstury czy czegokolwiek. Po prostu ten pasek zrobiony przez maszynę jest stosunkowo jasny, a ten po przejechaniu naszego siewnika jest minimalnie ciemniejszy, ale różnica jest naprawdę niewielka. To właśnie w ten sposób będzie trzeba zasiać marchew, więc wiecie już, jak to będzie wyglądać. No to teraz czas na prezentację kosiarek, bo przecież do gry wejdą polskie marki, między innymi marka Samasz z piękną kosiarką przednią i tylną. Zobaczcie tylko, jak to będzie wyglądać w Farmingu dwadzieścia dwa. No powiem szczerze, nie będzie to oczywiście największa kosiarka w grze, ale ona już będzie moją ulubioną, bez dwóch zdań. Zobaczcie, jak ona będzie działać. Dodatkowo będzie wyposażona z tyłu w dwa takie elementy służące do zgrabienia skoszonej trawy w jeden pokos. Będziemy mogli te elementy podnieść po to, żeby zdecydować o tym, czy chcemy mieć to zgrabienie pokosa, czy też nie, bo oczywiście to będzie opcjonalne. Moim zdaniem ta kosiarka będzie robić naprawdę fajną robotę i będzie jedną z moich ulubionych maszyn ze względu na to, że jest to po prostu polska marka. Ja jestem troszkę sentymentalny, jeśli chodzi o tego typu rzeczy, więc cieszę się, że tego typu polskie maszyny trafią do farminga już w listopadzie. Zobaczmy sobie jeszcze, jak Fiat będzie sobie radził w pracach polowych. Oczywiście jest to jeden ze starszych traktorów i osobiście podejrzewam, że zarówno Fiat, jak i Zetor to będą nasze podstawowe maszyny na tej mapie. Oczywiście to jest moje luźne przypuszczenie, więc być może się pomylę, natomiast powiem szczerze, zarówno Zetor, jak i Fiat wyglądają moim zdaniem całkiem przyzwoicie. Tutaj autor tego nagrania postanowił przełączyć się na kamerę do środka, dzięki czemu zlagował całą grę, więc to nie jest tak, że tylko u mnie występują te problemy.
Nawet u innych youtuberów, nawet w Ameryce, tego typu błędy, tego typu rzeczy również się zdarzają. Tutaj mogliście z bliska zauważyć rejestrację, one mają typowo polskie literki, co oczywiście podkreśla fakt, że mamy tutaj do czynienia z mapą w polskim klimacie. Kolejną maszyną jest Agriodino dwa, czyli samojezdny opryskiwacz, którym będziemy mogli nawozić pole, ale także będziemy mogli pozbywać się chwastów za pomocą oprysku herbicydem. Zobaczcie tylko na to, jak to wszystko będzie wyglądać. No, moim zdaniem jest to naprawdę fajna maszyna, troszkę brakowało mi takiego mniejszego opryskiwacza samojezdnego w grze i super, że zostanie on dodany. Powiem szczerze, jestem naprawdę zadowolony, że właśnie tego typu maszyna będzie w grze już niebawem w listopadzie. Zobaczmy sobie w takim razie dalej, co jeszcze tutaj ciekawego autorzy dla nas przygotowali. Mamy w tym momencie zbliżenie na ciągnik marki Zetor. Oczywiście wygląda on, no, legendarnie, bo jest to przecież ciągnik na pewno świetnie znany wielu polskim rolnikom. Zobaczcie sobie teraz też na to, co będziemy mogli produkować właśnie na tej mapie. Będziemy mogli robić między innymi zupy i to teraz mogliście zauważyć. Teraz mała stop klatka, dlatego że będę chciał omówić, co tak naprawdę tutaj będziemy mogli produkować w kontekście nowych zup. Oczywiście wszystkie nazwy będą dostępne po polsku po premierze tego dodatku, natomiast możemy zauważyć, że będziemy robić pięć zupełnie nowych zup. Będziemy do tej fabryki mogli dostarczyć marchewki, pasternak, czerwone buraki oraz ziemniaki. Przetwórstwo ziemniaków to będzie swego rodzaju nowość, ponieważ do tej pory mogliśmy to robić tylko i wyłącznie poprzez fabryki dostępne w modach. Zwróćcie uwagę na to, jakie zupy będziemy mogli robić. Będziemy mogli robić zupę marchewkową, zupę pasternakową, zupę z czerwonych buraków, no to wydaje mi się, że to po prostu powinno się nazywać barszcz, no i zupę ziemniaczaną. Do tego będziemy mogli robić mieszankę, podejrzewam, że taką zupę wielowarzywną będziemy mogli dodać tutaj marchewki, pasternak, właśnie te czerwone buraki, no i z tego powstanie sto litrów takiej oto przepysznej zupy wielowarzywnej. Czas na kolejną stopklatkę, dlatego że teraz możecie zauważyć, jak konkretnie będzie wyglądać ta mapa. I teraz wszystkie spekulacje śmiało możemy odłożyć na bok. Zobaczcie, jak to wszystko będzie wyglądać. Będziemy mieli mnóstwo małych, ale prostokątnych, wąskich pól. Czy to jest dobrze? Moim zdaniem tak, dlatego że to są pola z typowego polskiego gospodarstwa. No serio, po prostu wąskie, długie pole to jest jak najbardziej coś znanego z Polski. Będziemy mieli również sektory, można powiedzieć leśne, ale nie będzie ich zbyt dużo. Natomiast cieszy mnie to, że również leśne fragmenty mapy tutaj będą, ponieważ mapa będzie uniwersalna.
Widać, że wiele z tych pól będzie bardzo blisko siebie, co powoduje, że będziemy mogli te pola połączyć, jeśli byśmy chcieli grać na jakichś większych areałach. I ja tutaj na tej mapie widzę bardzo dużo możliwości do ciekawej i kreatywnej gry. Owszem, te sektory, w których jest bardzo dużo pól, one są troszeczkę puste. Natomiast czy to jest wada czy zaleta? Moim zdaniem jest to swego rodzaju zaleta, ponieważ będziemy mogli zbudować bardzo dużo ciekawych rzeczy, podobnie jak robię to ja na mapie No Man's Land. Ale oczywiście to jest moje prywatne zdanie i macie prawo się z tym nie zgodzić. Oczywiście na mapie będziemy mieli pociąg, ale będzie on przejeżdżał troszkę jak na przykład na mapie Erlengrad, więc będzie wjeżdżał z jednej strony mapy i wyjeżdżał z drugiej. Z ciekawostek będziemy mieli też dość dużo zbiorników wodnych, więc raczej o darmową wodę bym się nie martwił. Dodatkowo będziemy mieli na mapie boisko piłkarskie, które jest widoczne z lewej strony tego obrazka. No ale do jednej rzeczy muszę się przyczepić. Te pola są aż zbyt prostokątne. No niestety, ale moim zdaniem Giants powinien jednak postawić na nieco większą nieregularność w polach. Zdaję sobie sprawę z tego, że pracownik Giantsa nie do końca radzi sobie dobrze z tego typu polami, ale chciałbym, żeby nieregularnych pól chociaż było ze trzydzieści procent. Wtedy gracze, którzy grają tylko pracownikami, graliby po prostu na prostokątnych polach, a inni by mieliby po prostu większe możliwości. Troszkę szkoda, że tych nieregularnych pól jest mało, ale z drugiej strony, jeżeli sobie połączymy istniejące pola, to będziemy mogli mieć naprawdę interesujące kształty. No dobra, generalnie naprawdę ta mapa robi na mnie bardzo dobre wrażenie, ale teraz czas przejść do największego absurdu tej mapy, oczywiście moim zdaniem. Fabryka fortepianów. No po pierwsze wygląda to trochę tak jak jakaś stara sala gimnastyczna, która miałaby no co najmniej z pięćdziesiąt lat w jakiejś szkole. Natomiast z całym szacunkiem, ale co ma fabryka fortepianów do farminga? Ja nie wiem, po prostu ja tego nie rozumiem. I fajnie, będziemy mieli tutaj fabrykę fortepianów, która nie będzie zwykłym łańcuchem produkcyjnym, tylko te fortepiany będziemy produkować tak, jak robiliśmy na przykład kolejkę górską albo bardziej łódki, bo kolejkę górską mogliśmy zrobić raz, a łódki mogliśmy robić w kółko, czyli po prostu dostarczaliśmy odpowiednią ilość drewna, robiliśmy łódki, tam jeszcze innych materiałów potem, ale to już mniejsza z tym, tutaj będziemy dostarczać drewno, no i będziemy robić fortepiany. Natomiast ja nie wiem, po co robić fortepiany w farmingu? Owszem, fajnie, że coś takiego jest, super, bo do-, dostarcza to zupełnie nowych możliwości, ale jakoś tak nie do końca mi to pasuje. Po prostu, po prostu dla mnie tworzenie fortepianów no nie za bardzo jest związane z grą rolniczą, ale to jest moje subiektywne zdanie, ale oczywiście, żeby nie było, ja te fortepiany będę robił, będę chciał zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko działa. Cieszę się, że coś takiego zostało dodane, chociaż uważam, że akurat rozwój mógł iść w nieco bardziej realistycznym kierunku. Po prostu tutaj tylko i wyłącznie o to mi chodzi.
Bo zaraz ktoś mi powie, że ja bym chciał, żeby te fortepiany to w ogóle usunąć z farminga. Nie, nie chodzi mi o to, żeby usuwać, tylko jednak zastanawiam się po prostu, jak pasują fortepiany do gry farmerskiej. Tutaj na końcu zobaczcie jeszcze kilka przebitek z tej właśnie mapy. Będziemy mieli, tak jak mówiłem, bardzo dużo małych, wąskich i prostokątnych terenów, co oczywiście fajnie wygląda. Jeśli chodzi o pola, to zwróćcie uwagę na to, że będziemy mieli też kilka typowo leśnych sektorów, co moim zdaniem świetnie będzie tutaj wyglądać. Jeszcze nie widziałem tak naprawdę tego lasu z bliska, ale gdy tylko będzie gra, gdy tylko ten dodatek, gdy tylko premium D L C zostanie wydane, to na pewno będę chciał pojechać do lasu i zrobić sobie jakąś wycinkę. Od razu mówię, że ja tutaj na tej mapie będę planował zrobić naprawdę długą i kozacką serię. Najprawdopodobniej zacznę ją również od zera albo od początkowego gospodarstwa, ponieważ wiele na tym gospodarstwie to oczywiście nie znajdziemy. Tutaj opowiedziałem naprawdę o wielu zaletach tej mapy. Będziemy mieli mnóstwo ciekawych rzeczy, mnóstwo ciekawych budynków, moim zdaniem naprawdę fajny klimat, ale jednak gospodarstwo, które trzeba będzie bardzo, ale to bardzo rozbudować, bo będą na nim dosłownie trzy budynki. Zobaczcie sobie jeszcze tutaj właśnie farmhouse, czyli nasze gospodarstwo, ale to jest gospodarstwo chyba numer dwa albo i numer jeden, ja już się zgubiłem, w każdym razie tutaj będziemy mieli takie oto gospodarstwo i super, że będziemy mieli ich kilka, natomiast te gospodarstwa są po prostu małe, troszkę biedne, troszkę zaniedbane, więc na pewno będzie trzeba tutaj włożyć sporo pracy, żeby nasze gospodarstwo wyglądało pięknie. I właśnie coś takiego będę chciał zrobić w mojej serii na mapie Zielonka, a jeżeli ty nie chcesz tego przegapić, to koniecznie musisz zostawić suba z dzwoneczkiem, a jeżeli obejrzałeś ten materiał do samego końca, no to napisz proszę, co sądzisz o tej mapie. Jeżeli napiszesz super prezentacja, to oczywiście ja przypnę ci w komentarzu serduszko. Przy okazji zobaczymy, kto naprawdę ogląda filmy do końca. Trzymaj się, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!